Znajdujemy się pod siedzibą firmy Carsmile, która zajmuje się długoterminowym wynajmem samochodów. Jak to działa? Wypełniacie formularz online, auto podjeżdża pod wasz garaż, a wy już nie martwicie się o opony, serwisowanie czy ubezpieczenie, tylko macie po prostu jeździć. No ale ja tam się nie znam, więc oddam głos pracownikom firmy.
It's gonna be me, gonna be me that finds a better way.
Sposób, w jaki kupujemy samochody, znacząco się zmienił od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni jeszcze jakiś czas temu. Myślę, że coraz częściej szukamy samochodu w internecie i również w internecie oprócz znalezienia auta chcielibyśmy zrealizować całość transakcji w postaci zakupu. Kolejna zmiana, o której warto wspomnieć, to fakt, iż myślę, że przewrotnie przestajemy kupować samochody. No, coraz częściej zaczynamy je po prostu wynajmować i to jest jakby przedmiot też działalności Carsmile, to znaczy umożliwiamy wynajęcie w prosty sposób samochodu przez internet, gdzie spokojnie możemy wybrać markę, model, czas, na jaki chcielibyśmy użytkować ten samochód, plus dopasować wysokość miesięcznej raty, którą jesteśmy w stanie ponosić, gdzie w ramach tej miesięcznej płatności mamy po prostu wszystko, włącznie z serwisem, ubezpieczeniem i oponami w cenie.
Najem długoterminowy samochodu jest w ogóle bardzo korzystną i wygodną opcją korzystania z auta e, przez użytkownika. Użytkownik w swojej racie ma wliczone serwisy, opony, ubezpieczenie. Dzięki temu jest to bardzo wygodne i jest to po prostu tańsze. Ideą najmu Carsmile jest fakt, że klient spłaca spadek wartości auta. Dzięki temu rata jest dużo niższa niż w przypadku leasingu, ponieważ w leasingu spłaca całą wartość auta. Z tego powodu może pozwolić sobie na dużo bardziej wyposażone auto, auto z klasy premium, dlatego najem długoterminowy jest często polecany do aut klasy premium i często klienci tak z tego e, po prostu tak do tego podchodzą i z tego korzystają. Carsmile jako firma e, na rynku polskim dąży do tego, żeby posiadać marketplace, to znaczy chcemy mieć po prostu wszystkie auta, oczywiście bardziej standardowe, które jeżdżą po, e, po drogach polskich. Sprzedajemy zarówno marki premium, jak i auta dla typowego Kowalskiego. Z samochodów, które cieszą się największą popularnością w naszej firmie, to jest przykładowo Nissan Qashqai, mały S U V, często nazywany crossoverem. Auto dobre do miasta, auto, które dzisiaj naprawdę największą rolę w sprzedaży odgrywa. Kolejnym autem tu z klasy zaliczającej się już trochę do premium jest Volvo X C sześćdziesiąt. Jeśli chodzi o auta miejskie, mamy dostęp do Hyundai'a i trzydzieści i Forda Focusa. Auto naprawdę bardzo ładne, dużo zmieniona stylistyka i jeśli chodzi o ratę, bardzo dobrze wychodzące w najmie długoterminowym.
Średnia wartość samochodu wynajmowanego przez naszego klienta oscyluje w okolicach osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych netto, a więc to jest nieco ponad sto tysięcy złotych brutto. Przekrój klientów jest dość szeroki, natomiast najliczniejszą grupę stanowią osoby w wieku pomiędzy trzydzieści pięć a czterdzieści pięć lat, tak więc to są przedsiębiorcy, którzy z jednej strony mają ustabilizowaną sytuację, jeżeli chodzi o, nie wiem, swoje życie i firmę, z drugiej strony są to osoby otwarte na różnego rodzaju nowoczesne rozwiązania. Wiedzą, że abonament może być świetną alternatywą dla zakupu samochodu, stąd jakby z zaciekawieniem i zainteresowaniem podchodzą do naszej oferty. My wychodzimy z założenia, iż dajemy użytkownikowi pełną możliwość wyboru. Platforma oferuje około trzydziestu marek, na które składa się sto pięćdziesiąt różnych modeli i w sumie jest to no, ponad pięćset aut. W przypadku najmu stać nas na auto z segmentu i klasy nieco wyższej, aniżeli w przypadku, gdybyśmy chcieli taki samochód po prostu kupić. Stąd też znaczący udział marek z segmentu premium.
Najem długoterminowy polega na modelu korzystaj, nie posiadaj. My wszystkim swoim klientom często tłumaczymy, żeby po prostu był ten okres najmu jak najkrótszy, przy czym też nie bardzo krótki, mam na myśli rok, dwa, bo wtedy po prostu spadek wartości pojazdu jest wprost nieproporcjonalny do ceny tego auta, po prostu się nie opłaca. Przez sugerowanym okresem przez nas jest okres trzech lat, trzydziestu sześciu miesięcy, ponieważ klient wtedy wychodzi to najbardziej korzystnie. Ogólnie najem można wziąć w Carsmile od trzydziestu do sześćdziesięciu miesięcy. Nie ma się czego obawiać. Dzisiaj po prostu najem długoterminowy jest to usługa, która przyszła do Polski bądź, bądź tu bądź z zachodu, ale jest ona jak najbardziej popularna, polecana, z racji tego, że wychodzi dużo taniej, a to, że się nie ma, nie ma w dowodzie auta, na nic dzisiaj już nie wpływa. Proces wynajmu auta w Carsmile jest bodajże najprostszy na rynku. Wystarczy wejść na naszą stronę, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy marketplace. Chcemy i dążymy do tego, żeby mieć wszystkie auta, które po prostu w każdej konfiguracji, jako w Polsce są możliwe. Wybrać wtedy konkretną konfigurację, konkretny model, który potencjalnego klienta interesuje. Następnie uzupełnia się krótki formularz, na podstawie którego badamy zdolność klienta. Nasz algorytm robi to w przeciągu pięciu do dziesięciu minut. Jeśli jest weryfikacja pozytywna, wystarczy podpisać umowę i oczekiwać na auto. Zależy, z jakiego auta klient skorzysta. Są auta stokowe, ale są też do produkcji. Stokowe czekamy do dwa tygodnie, miesiąc, do produkcji trzy, cztery, zależy od marki, zależy od producenta.
Po zakończeniu umowy Nasz użytkownik może zdecydować o tym, czy chciałby ten samochód użytkować przez następny okres, chciałby go pozostawić, bądź też istnieje możliwość wykupu, czyli mamy tutaj dość dużą dowolność. Jeżeli zależy nam na tym, żeby co dwa trzy lata jeździć świeżym, nowym samochodem, to najem jest tutaj świetną alternatywą do zakupu z tego względu, iż nie muszę troszczyć się po tych dwóch, trzech latach i przejmować tym, czy ja będę w stanie ten samochód sprzedać, czy nie, poświęcać na to czas. Z drugiej strony, jeżeli z jakichś względów zdarzy się tak, iż po okresie, na który była zawarta umowa, będzie nam zależało na tym, aby ten samochód użytkować dalej, to możemy go po prostu na koniec umowy wykupić. Dla klienta, który myśli nieco bardziej tradycyjnie i chciałby nabyć samochód, oferujemy finansowanie w postaci leasingu, do czego przedsiębiorca jest już przyzwyczajony. To, co dajemy dodatkowo, to fakt, iż całą procedurę można przeprowadzić w bardzo szybki sposób, ponieważ zarówno wybór auta i określenie parametrów umowy leasingowej przebiegają online. To znaczy wybieram okres, na który chcę, aby trwała umowa leasingowa, wybieram wysokość opłaty wstępnej, jeżeli taką chciałbym wnieść, i wybieram wartość wykupu. To wszystko robię przed ekranem komputera. Również sam wniosek jestem w stanie złożyć online. Zdalnie otrzymuję decyzję o możliwości podpięcia, o możliwości otrzymania finansowania. Także to wszystko przebiega sprawnie. Powiedziałbym, że z dużym szacunkiem co do czasu naszego klienta.
Czyli podsumowując, Carsmile to ciekawa, nowoczesna alternatywa z bardzo szeroką ofertą, w której jednocześnie łatwo się połapać. Więcej materiałów motoryzacyjnych już niedługo na Antywebie, a tymczasem dzięki.